Cześć, w tym krótkim filmie porównam Wam nagranie kamerą Insta trzysta sześćdziesiąt AcePro. Ustawiona będzie na tryb Noc dwa, cztery K sześćdziesiąt klatek oraz iPhone piętnaście Pro. Zaczynamy od, no nazwijmy to, bardzo słabego oświetlenia. Zobaczmy, jak to wygląda. Po prawej stronie jest iPhone, po lewej Insta trzysta sześćdziesiąt. Nagranie kontynuujemy w nocnej scenerii, ale z dużo lepszym oświetleniem. Możecie sami ocenić, jak to wygląda. No i w ostatniej scenerii będzie już naprawdę minimalnie światła. Trzecie i ostatnie porównanie. Totalna noc, kilka światełek po bokach.
Fine turer til jul.